Jo, siema, z tej strony Blanca. W dzisiejszym odcinku będziemy robić... Wiecie, co będziemy robić? Szukać prezentów. Mam nadzieję, że coś znajdziemy. I może w ogóle już dostaniemy prezent. Ale nie wiem. Sprawdźmy choinkę. Pusto. Nie ma. Może nie wiem, gdzieś tu. Oglądam sobie sagę, która płacze. Tutaj niestety śnieg się roztopił. Słońce daje, jest piękne niebo. Jezus, zima, ale lato. What? Say what? Dobra. Ale <clears throat> chciałam pokazać wam. Ale też sobie możemy zrobić segregację biurka. Nie pytajcie, co się dzieje, to też się nie pytajcie. A tu się pytajcie. Żartuję. Dobra. Jezus, nawet nie wiem, co mam robić teraz. <laughs> Może wam pokażę moje Nintendo. Co to jest? Ej, nie mów, że od świętego Mikołaja. Oh my god! Otwieramy, otwieramy. Słyszę już coś. Oh my god. Do robienia bransoletek, oh my god. Czekajcie, czekajcie. Dobra, nie. Myślałam, że jeszcze są. Ale Jezus, rozpakowuję. Czekajcie. Książeczka. Świat biżuterii z koralików. Jezus, dajmy to tu. <gasps> Nitka. Dajmy tu. OMG. I tu jest koniczek.
No. Dobra. Daję to tu. Dalej. O, kolejna nitka. Już mam dwie nitki, to dobrze. Bo ja dużo robię. O, a to chyba dla kogoś, na prezent. Jeszcze zielony, wiecie, mój ulubiony youtuber to Palion. O, pudełeczko. Ciekawe, czy coś tam jest. Chyba nie ma nic, ale zobaczmy. Ła, czekajcie. Dobra, otworzyłam. I tu można komuś pierścionek dać. O Jezus, jakie to cool. Dobra, zamykamy. Odcinek wyjdzie gdzieś tak wieczorem, jak będę rozpakowywać swoje prezenty. To jest mój pierwszy prezent. Jeszcze idę o 13 na Wigilię do cioci. Tam też będą prezenty, więc też Oh my god! Nie mów, że to można samemu. Tak, to można samemu. Opaskę. A tutaj chyba na kolczyki. OMG, OMG, OMG. Czy widzicie to? To jest słynna kulka! Żartuję. <clears throat> Ale to O M G. Da się to otworzyć? Otworzyłem. OMG. Tu jest na pierścionek. Oh my god. Czekajcie, czekajcie. Są kulki. Nawet brylok można zrobić. Kolejny pierścionek. O M G. Ja właśnie o takim marzyłam. OMG. O M G.
Jest jeszcze tu takie. Wow. Wow. Dobra, nie, ja to wsadzam. Nie chcę potem zgubić. Ja to otworzę. I zrobimy sobie na odcinku. Dobra, dajmy to tu. Co to jest? Czekaj, czekajcie. Coś. Nitka. Taka kolorowa chyba na szyjni. O, szczypce, żeby uginać. Czekajcie. O, mega. Dobra, dajmy jeszcze. O, jeszcze jedno na szyję, takie kolorowe, bo to są takie ciemne, kolorowe. To jest chyba najlepsze. OMG. Jeszcze tutaj jest. Jeszcze tu jeszcze dwie paczki. OMG. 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 Najpierw rozpakowujemy te zielone, bo ja kocham kolor zielony. O, jest. OMG. Jakie w dotyku są. Jakie w dotyku, to jest takie w dotyku mega. Liście. Ja. Kwiatki. Też takie tu fajne. O Jezu, jakie to w dotyku fajne. Dobra, zamykamy. Dobra, to jest ten. Aucia. No dobra, otworzyłem. Wow. Ej, czekajcie. To jest z drewna prawdziwego, to nie jest takie, wiecie, że z plastiku. Oh my god. Tak, to jest duże. O, OMG. Też takie kwiatki białe, małe. OMG. OMG.
I teraz. Oh, jest to. Oh my god. Już nie tego. Oh my god. Jaki ład. A tu jest taki jeden. To jest taki gumy. Fajny. Ja. Mega prezent! Jest! Znaczy, że byłam grzeczna w tym roku. To dobrze. Ale jestem zadowolona. No to... Chciałem sprawdźmy, czy coś jeszcze jest. Może pod tym? Nie, nie ma. Ale mam nadzieję, że wam odcinek się spodobał. Jeszcze wyjdzie o 3. Jeszcze ten, wyjdzie rozpakowywanie moich prezentów. Odcinek, ale to już jutro. Albo dzisiaj nawet. Ale więc. Na razie, widzowie. Bang. Bang. Bang, bang. Bang.